We are monsters, we are proud. We are monsters, sing it loud. Don't stop rocking your right to pride. We are monsters, we are monsters, we are proud. We are monsters, we are loud. We are monsters, we are proud. We are monsters, we are monsters.
Gil, jak mogłeś?
Laguna, słowo, że to nie to, na co wygląda.
A wygląda na to, że Gil jest z Lorną McNessie na balu Mrocznego Kwiatu.
A więc to jest to, na co wygląda.
O, Laguna, ja wyjaśnię ci to.
Nie, specjalnie przyjechałam wcześniej z Madreszczu, żeby ci zrobić niespodziankę na balu. Przychodzę i co widzę? Że jesteś z inną dziewczyną. Ja wychodzę stąd.
Laguna!
Mroczny kwiat zaczyna się rozwijać. Pierwszy raz od tysiąca trzystu lat.
Miejmy nadzieję, że jest inny niż mroczny kwiat, który widziałam. Tamta roślina cuchnęła.
Um, e, Laguna, ja e, zaprosiłem Lornę na bal tylko jako przyjaciel. Zerwał z nią dziś chłopak i, no, wiesz, potrzebowała kogoś, kto ją trochę rozponurzy. Rozumiesz?
Zachowałeś się bardzo szlachetnie. Przepraszam cię za tę scenę, ale ja wyobrażałam sobie, jak to będzie, kiedy się wreszcie spotkamy. Jesteś zaskoczony, tulisz mnie w ramionach i razem oglądamy, jak rozkwita mroczny kwiat. O, na ości! Mroczny kwiat! Gil, przegapimy to!
A ja wolę być tutaj, z tobą.
O, Gil, chodźmy.
Zaczyna się! Super! Ale fajnie! Tam w środku coś jest.
To jest coś? Czy ktoś?
To, to jest potwór.
To nie pierwszy lepszy potwór.
Witamy cię w Straszyceum. Jesteś gościem honorowym.
To jest Aminita Nightshade!
Imprezka dla mnie? Niepotrzebnie. Nie, w sumie to jednak było potrzebne. Jestem tego warta. Cleo de Nile. Dużo czasu upłynęło.
To wy się znacie?
Tak, Cleo i ja znamy się z dawien dawna.
Z czasów grobowca. Całe wieki temu. I to dosłownie. To jest stara historia.
Biedna Cleo, ty nadal podpierasz ściany? Sama przyszłaś na bal?
Jeśli chcesz wiedzieć, to jest mój chłopak Deuce.
Witaj, wężogłowy.
E, no cześć.
Cleo, pozwolisz, że pożyczę go do tańca. Zawsze bez problemu dzieliłaś się swoimi rzeczami.
E, Cleo, ej, co ja mam robić?
Zatańcz ze mną ten taniec i każdy taniec, już zawsze.
Oczywiście. <laughs> Tak się cieszę, że wróciłam, Gil.
M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Clawdeen Wolfie make me holler at the moon.